Dzień dobry, moi drodzy, witam Was w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się tematyką internetu. Zrobimy też sobie taką pogadankę na ten temat. Nie przygotowałam się w żadnym wypadku do tego filmu, ponieważ nie widziałam takiej potrzeby, chciałam po prostu z Wami tak naturalnie porozmawiać. Co prawda, przygotowując się do filmów, wiecie, robię to w taki sposób, że tylko siebie nakierowuję na tematy, nie piszę nigdy scenariusza. Natomiast ten film, niech to będzie taka nasza luźna pogadanka na temat internetu, na temat tego, dlaczego moim zdaniem bardzo ważnym jest w tych czasach, aby go ograniczać, jak najbardziej ograniczać, naprawdę uwierzcie mi, ponieważ to, co się dzieje teraz z ludźmi, zaczyna mnie powoli przerażać. Miałam dużo przemyśleń w ostatnim czasie i postanowiłam, że zrobię sobie taki detoks od internetu, przede wszystkim od tych najbardziej szkodliwych aplikacji, ponieważ wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jakie aplikacje są tak naprawdę najgorsze dla naszego mózgu. Przede wszystkim mówię tutaj o takiej krótkiej formie przekazu. Chodzi mi tutaj o TikToka, o Instagrama. One są najbardziej szkodliwe, ponieważ jest dużo informacji na tych platformach dostarczanych w bardzo krótkim czasie. Nasz mózg już nawet nie jest w stanie trzeźwo myśleć, ponieważ jesteśmy przebodźcowani. W naszym mózgu znajduje się multum różnych informacji. Widzicie, to właśnie robią z nami te aplikacje. One zaburzają nasze skupienie przede wszystkim, skupienie się na naszych celach, gdzieś tam na posiadaniu tych naszych własnych, indywidualnych wartości. Też to może na nas wpływać bardzo negatywnie na innych płaszczyznach. Nawet to, że gubimy się w standardach, gubimy się w tym świecie, który bardzo często jest idealizowany, nie jest on prawdziwy, rozumiecie? A my uważamy, że tak wygląda życie u każdego człowieka. Bardzo często wasze złe samopoczucie wynika właśnie z nadmiernego przeglądania tych wszystkich aplikacji i nadmiernego angażowania się w życie innych. Ja widzę, co się dzieje z osobami, które cały dzień scrollują. One też głupieją, ich całe osobowości skupiają się na TikToku, na dramach. To jest żenujące. Ja nie chcę tego słuchać na spotkaniach, nie chcę tego słuchać. Jak w ogóle ja jestem w towarzystwie takiej osoby, to mam ochotę jej powiedzieć cii, cii, nie odzywaj się, bo głowa mi pęka. Czasem robię live'y i nawet dostaję pytania odnośnie dram. Weźcie ludzie, miejcie to w dupie, naprawdę. To nie jest wasza sprawa, to nie jest wasze życie. Jeżeli potrzebujecie adrenaliny, nie wiem, pójdźcie sobie na wycieczkę i zacznijcie się wspinać po górach, cokolwiek. Jeżeli ludziom się tak bardzo nudzi, że muszą zaglądać aż tak głęboko w czyjeś życie, doszukiwać się negatywów, czy siać po prostu plotki, to wszystko to jest taki syf, tak jak mówię, to jest takie obrzydliwe. Ludzie, którzy osiągają sukcesy, którzy są skupieni na sobie, którzy mają cele, mają jakiś cel w życiu, oni mają w dupie te dramy, nie obchodzi ich, co ktoś zrobił komuś, Ja tych ludzi na przykład nie znam, nie interesuje mnie ich życie, nie interesuje mnie to, co się wydarzyło pomiędzy, nie wiem, taką influencerką a taką influencerką, jaki to ma wpływ na moją osobę. Czy te osoby w ogóle wiedzą, kim ja jestem? Nie. Ja też ich nie znam personalnie, więc co ja mogę o tym powiedzieć? No nic, mogę snuć tylko jakieś takie przypuszczenia, mogę tworzyć historyjki, mogę się tym zajmować i marnować czas. Po co poświęcacie swój własny umysł, który jest cudownym narzędziem, na takie gówno? Naprawdę, to jest absurd. Przejdziemy sobie teraz do tematu mojego detoksu. Opowiem Wam trochę o tym i o tym, co mi to dało. Przede wszystkim chcę na początku zaznaczyć, że ja nigdy nie byłam osobą uzależnioną od mediów społecznościowych. Zawsze miałam inne pasje, inne zainteresowania, oddzielałam swoją osobę od tego świata naprawdę grubą kreską. Ja też staram się nie wypowiadać w internecie na tematy gdzieś tam moje prywatne, takie na przykład zahaczające o moje relacje, ponieważ uważam, że to jest sama szkoda, dosłownie, jaką mogłabym sobie wyrządzić, ponieważ ludzie naprawdę są różni, nie wiadomo, kto ogląda moje treści i ludzie lubią, tak jak mówię, snuć różne historie, plotkować i tak dalej, więc nawet jeżeli jesteście twórcami i oglądacie moje treści, kolejną rzeczą jest to, aby zastanowić się nad tym, jakie informacje przekazujecie ludziom, którzy są tak naprawdę obcy. Ja staram się z wami budować taką relację bliską, ale troszeczkę na innej zasadzie. Chcę też mieć gdzieś tam swoje własne, prywatne życie, którym się nie dzielę. Uważam, że jak najbardziej jest to możliwe, zbudowanie bliskiej relacji z widzami, bez podawania szczegółów gdzieś tam mocno personalnych, ponieważ nie jest to potrzebne, a tak jak mówię, tylko mi może to wyrządzić szkodę, ponieważ kiedyś próbowałam, kiedyś troszeczkę więcej się dzieliłam i widziałam, co ludzie robią z tymi informacjami, jak bardzo próbują namieszać. Nadal widzę po prostu jakieś historyjki na mój temat, które są niezgodne z prawdą, ale ludzie zawsze będą gadać, z tym akurat się pogodziłam. Natomiast tak jak mówię, jeżeli jesteście osobami, które nawet będą chciały działać w internecie, to musicie głęboko się zastanowić nad tym, na ile pozwolicie ludziom mieć wgląd w wasze prywatne życie, ponieważ to może odcisnąć na was ogromne piętno. Internet też jest dosyć niebezpieczny dla twórców i może zniszczyć tak naprawdę waszą psychikę, jeżeli nieodpowiednio będziecie z niego korzystać i będziecie się dzielić też rzeczami, które nie powinny tak naprawdę wypływać do gdzieś tam oceny publicznej. Nie jest to często potrzebne. Wiecie, ludzie się tłumaczą z różnych swoich prywatnych spraw w internecie. To jest dla mnie nienormalne. Nikt nie musi tego robić, naprawdę. Ale dobra, zostawmy ten temat, przejdźmy do mojego detoksu, który sobie zapewniłam przez ostatnie 2 tygodnie, ponieważ poczułam taką potrzebę, poczułam się za bardzo przytłoczona. Nawet jeżeli nie było tego internetu aż tak dużo, to ja nie czułam się mimo wszystko zdrowo w tej relacji z internetem na dany moment i wtedy postanowiłam zrobić ten detoks, który skupiał się przede wszystkim na ograniczeniu wszystkich aplikacji takich jak TikTok, Instagram, tam gdzie są shortsy, tam gdzie są te krótkie formy przekazu. Przede wszystkim, co chcę zaznaczyć na samym początku, szkodzi to Jeżeli korzystamy z tych aplikacji szczególnie rano i wieczorem, ponieważ z rana powinniśmy mieć czysty umysł. Największym błędem, największą głupotą, którą ja widzę, i to jest coś, czego muszą oduczyć się młodzi ludzie, to jest otwieranie na dzień dobry TikToka. Otwieracie oczy, oglądacie TikToka i zaczynacie scrollować. Jak głupim trzeba być, żeby robić coś takiego? Przecież to zaburza od początku dnia już wasze skupienie, wrzuca wam do mózgu ogrom niepotrzebnych informacji i czy wy naprawdę myślicie, że później będziecie czuć się zmotywowani, będziecie mieć jasny umysł nastawiony na działanie? Nie. Wy już będziecie przebodźcowani i wasze myśli będą skupiały się na 100 innych rzeczach, na których nie powinny się skupiać, rozumiecie? Tak samo wieczorem, przed pójściem spać, nie oglądamy TikToka, Instagrama, Stories, tylko obejrzyjcie sobie film lub YouTube'a. Ja uważam, że to są o wiele lepsze formy kontentu, ponieważ one są długie i przez długi okres czasu skupiamy się na konkretnym temacie czy konkretnej osobie. Widzimy ją przez dłuższy okres czasu, przez co te wszystkie informacje nam się tak nie mieszają. Nie mamy tutaj różnych tematów, różnych ludzi, nie jest to aż tak duża zmiana co chwilę, tylko jeden obraz, który przez jakiś czas trwa. Dlatego ja na YouTube'a sobie pozwalam, na filmy, na anime sobie pozwalam, ponieważ moim zdaniem są to najzdrowsze formy, jeśli chodzi o media. Przede wszystkim nie czuję się przez te dłuższe formy kontentu przytłoczona, szczególnie jak oglądam swoich ulubionych twórców. To jest kolejna rzecz, o której ja już Wam mówiłam. Trzeba sobie znaleźć komfortowych twórców i to jest ważne. To jest ważne, aby obserwować ludzi, którzy faktycznie Was inspirują, których lubicie, po prostu lubicie, lubicie ich twórczość i tyle. Więc najlepiej będzie, jeżeli zrobicie sobie porządek i ja wiem, co mówię, ponieważ ludzie, których obserwujecie na co dzień, mają też na Was jakieś oddziaływanie, a macie możliwość uporządkowania tego wszystkiego, więc to zróbcie. Nie obserwujcie miliona ludzi niepotrzebnie, nie przeglądajcie tego wszystkiego, tylko sobie to ograniczcie. Oczywiście też na wieczór ja uważam, że najlepsza jest książka i ja też staram się to praktykować. I przez ostatnie 2 tygodnie, kiedy robiłam mój detoks, no to właśnie czytałam. Czytałam bardzo dużo, aż byłam zdziwiona, ile jestem w stanie przeczytać w ciągu jednego dnia. Pomimo mojej pracy, pomimo tego, że i tak byłam zajęta, to byłam w stanie znaleźć sobie czas na czytanie, na pójście na siłownię, ponieważ kupiłam też karnet. Wow, na siłownię, jestem z siebie dumna. Co prawda nie robię tam na razie jakichś ambitnych rzeczy, tylko sobie biegam na bieżni i chodzę, ale to już jest coś, patrząc na moją osobę wstecz, która mówiła, że nie, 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 żadna siłownia. Robię to dla zdrowia i dla oczyszczenia umysłu. To też dla mnie taka idealna forma terapii. Swoją drogą, co do takich czynności, nawet jak pisanie, miałam też ostatnio takie myśli, ponieważ dostałam komentarz pod moim filmem skupiającym się Na pisaniu w dziennikach. Ktoś napisał, że on preferuje formę elektroniczną o wiele bardziej, bo to, to i to. I właśnie tu jest mój problem. My teraz powinniśmy wybierać rozwiązania ludzkie w dobie internetu, w dobie tej sztucznej inteligencji, tego, że wszystko mamy podane na tacy, wystarczy, że tylko to wpiszemy w internet. My powinniśmy zachować nasze człowieczeństwo. I jeżeli mamy możliwość wykorzystać swoją rękę, długopis, coś, czego zostaliśmy nauczeni, bo po to zostaliśmy nauczeni pisania, aby to wykorzystywać, więc wykorzystujcie rzeczy, których się nauczyliście, bo na pewno nie wyjdzie wam to na gorsze, gwarantuję wam, że na lepsze. I nieważne, jak wygodny będzie komputer do prowadzenia, nie wiem, journala, kalendarza, dziennika, nie obchodzi mnie to, nigdy nie zrezygnuję z tej formy papierowej, ponieważ takie rzeczy jak książki, to wszystko dla mnie musi być papierowe. W życiu nie chodzi o to, żeby iść na łatwiznę, tylko żeby tworzyć, być kreatywnym, żeby wpadać na jakieś pomysły samemu, nie googlować tego, nie szukać tego co chwilę, nie wpisywać w chat GPT, tylko samemu ruszyć głową, bo po to zostaliśmy stworzeni. Człowiek najbardziej, najgłębiej uczy się na własnych doświadczeniach. Też jak na coś sami wpadniemy, na jakąś myśl, rozpiszemy sobie ją, utrwalimy poprzez pismo, my o wiele lepiej ją zapamiętamy. Tak samo jest z modą, z ubraniami. Ja już poruszyłam ten temat. My powinniśmy używać swojej kreatywności, a nie Pinteresta. Oczywiście Pinterest też jest dobry, ja też tworzę sobie tablice, ale nie są one moim wyznacznikiem. Nie jest to coś, bez czego ja nie ułożę outfitu. Nie, wszystkie moje outfity biorą się z głowy. Często ludzie pytają mnie, kto mnie inspiruje. Skąd biorę inspirację? Z głowy. Z głowy. Istnieje coś takiego jak inspiracja z głowy. Ja wiem, że dla niektórych jest to jak to? Masz inspirację, w twojej głowie się tworzą pomysły niemożliwe. Tak, w mojej głowie tworzą się pomysły. I w waszej też się tworzą. Tylko że wy nie jesteście w stanie w to wszystko uwierzyć. Wy już tak przyzwyczailiście się do korzystania z tej łatwizny, że nie jesteście w stanie nawet w siebie uwierzyć, w to, że wy też macie możliwości. Każdy ma możliwości, każdy ma pomysły, każdy może znaleźć rozwiązanie na dany problem. Wystarczy tylko poświęcić na to czas i nie iść na łatwiznę. To przede wszystkim was rozwija, a rozwój jest kluczowy w naszych obecnych czasach. Media społecznościowe to jest poniekąd choroba naszych obecnych czasów, coś, czego ludzie nie ograniczają i świadomie w to idą, świadomie to oglądają i nie przejmują się tym w ogóle. Często niektórzy nie widzą kompletnie żadnych konsekwencji ze swoich własnych czynów, czyli przeglądania tego wszystkiego codziennie. Ja nie mówię wam, żebyście od razu się odcinali od internetu, żebyście po prostu rezygnowali z tego wszystkiego w sekundę, ponieważ nie jest to możliwe. Bardzo często ludzie są już tak uzależnieni, tak przyzwyczajeni, że taki skok na głęboką wodę to nie będzie dobry pomysł. Dlatego to, co ja zrobiłam, jeżeli chodzi o takie aplikacje jak TikTok, Instagram, to jest zainstalowanie sobie takiego programu, takiej aplikacji, która ogranicza wam spędzanie czasu na tych aplikacjach. To jest bardzo proste. Określacie sobie, Ile czasu chcecie spędzić w ciągu dnia na danej aplikacji i kiedy już wykorzystacie ten czas, nie możecie tej aplikacji już otworzyć. Na tej zasadzie. To jest świetne. Uważam, że to powinien mieć każdy, każdy. Przede wszystkim. Takie platformy, na które ja sobie pozwalam, tak jak już mówiłam, to jest YouTube, to są podcasty powiedzmy dłuższe, miejsca, gdzie ja mogę skupić dłuższą uwagę na kimś. Nie jestem rozpraszana, jestem w stanie bardziej zaangażować moje myśli w jedną konkretną treść, w jeden konkretny temat, rozumiecie? Ponieważ to jest o wiele zdrowsze dla Was. Rano i wieczorem nie otwieramy TikToka ani Instagrama, tylko wstajemy, możemy zapisać sobie stronę w journalu, nie wiem, nawet napisać o tym, jak nam się spało, co nam się śniło. Pójdźcie się porozciągać, nie wiem, pójdźcie medytować, zróbcie coś dla siebie, dla swojego umysłu, zróbcie sobie od razu śniadanie, poruszajcie się trochę. Nie leżcie, nie scrollujcie, błagam, bo to jest najgorsze. Żebyście potem po prostu się nie zastanawiali, dlaczego nie myślicie jasno w ciągu dnia. I przede wszystkim skupcie się również na waszych pasjach. Zapiszcie się na jakieś zajęcia. Ja właśnie zapisałam się na siłownię. Zaczęłam też więcej czytać, przez co czuję się tak bardziej ludzko. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, nie wiem, jak wytłumaczyć to uczucie, ale kiedy wróciłam do czytania takiego regularnego, poczułam, jakbym wróciła do siebie. Rozumiecie? To jest najmilszy experience, najprzyjemniejszy, kiedy doświadczacie coś na własnej skórze, a nie przez ekran. Także to jest ogromne przesłanie dla Was. Ja tutaj, wiadomo, w tym filmie poruszyłam głównie te negatywne aspekty. Są też pozytywne, ja nie mówię, że nie. Jak najbardziej można się wielu rzeczy dowiedzieć, jeżeli chodzi o internet. Natomiast uważam, że obecnie jest więcej tych negatywów, jeżeli chodzi o platformy takie jak TikTok, Instagram, niż pozytywów. Mam nadzieję, że YouTube wróci do takiej popularności większej, ponieważ no nie jest to chyba czołowa platforma w tym momencie. TikTok na pewno jest popularniejszy od YouTube'a w tych czasach, a szkoda, ponieważ uważam, że YouTube jest o wiele bardziej wartościowy i tęsknię za tymi czasami, gdzie było dużo twórców, którzy nie byli chodzącymi reklamami, tylko faktycznie reprezentowali coś sobą, dawali nawet rozrywkę, ale taką czystą rozrywkę, nie nastawioną stricte pod zysk. I tęsknię za tym, tak jak mówię. Ja jestem rocznik 03, wiecie, ja trochę się wychowałam na YouTubie tym takim OG. Pamiętam, że oglądałam YouTuberów i YouTuberki, które po prostu mega się jarały tym, że mogą tworzyć. Nie chodziło tutaj o pieniądze, a uważam, że YouTube to jest taka platforma, która powinna być mimo wszystko naturalna. To też widać, kiedy ludzie po prostu przepychają wszędzie, gdzie się tylko da te reklamy lub tworzą coś tylko i wyłącznie pod zasięgi. Tak jak mówię, no jest to przykre, zdecydowanie nie jestem tego fanką. Wiecie, to zależy też od nas, kogo promujemy w internecie, więc chociaż promujmy osoby, które mają coś do przekazania, których rozrywka jest ciekawa, którzy, nie wiem, nagrywają dobre treści, a nie jakiś syf. Chociaż, nie wiem, w Polsce To trochę nie działa na takiej zasadzie. Tam, gdzie jest więcej dram, tam, gdzie jest więcej patologii, tam ludzie idą po prostu tłumami. Ja tego nie rozumiem, przysięgam, nie rozumiem tego. No nie wiem, nigdy tego chyba nie zrozumiem, wiecie? W sensie rozumiem, skąd to wynika, ale nigdy po prostu nie będę taką osobą. I oni na tej patologii zarabiają naprawdę duże pieniądze, a wy dajecie im przede wszystkim rozgłos i platformę. Zastanówcie się, czy to jest to, co wy chcecie dawać od siebie, nawet w internecie, czy to jest dobre nagłaśnianie dram i tego typu rzeczy, a nie na przykład mądrego kontentu. Ja nawet już nie mówię o swoim kontencie, bo jest też dużo innych na pewno youtuberek czy twórców, którzy są mniejsi, a zasługują na rozgłos, bo robią coś wartościowego i widać, że są w tym naturalne. Teraz w ogóle często bywam w kawiarniach i cały czas widuję ludzi tam, którzy spotykają się we dwójkę i ostatnio siedziałam właśnie obok takiej mamy z córką, które przyszły do kawiarni. Przez całe spotkanie one się praktycznie wcale nie odezwały. To nie jest tak, że ja podsłuchiwałam, tylko po prostu siedziałam dosłownie, one siedziały naprzeciwko mnie. I tam nie było ani jednego słowa, był tylko telefon i telefon. I to jest przykre, że właśnie to była matka z córką. I to idealnie pokazuje, że ten problem nie dotyczy tylko osób młodszych. Osoby starsze również przepadają już w tym świecie i to jest nienormalne dla mnie. To jest nienormalne, że to się dzieje z naszym społeczeństwem. Ale widziałam też inne przykłady, żeby też nie być osobą, która wrzuca wszystkich do jednego worka. Widziałam też taką parę, która siedziała też obok mnie, no bo wiadomo, tylko jestem w stanie tak coś zobaczyć, nie wychylam się, nie patrzę, nie podchodzę. Tylko po prostu ta para siedziała obok mnie i oni przez cały, cały czas nawet nie wyjęli telefonów z torby, rozmawiali tak kulturalnie, tak cicho i faktycznie skupiali się na sobie, patrzyli sobie w oczy. To było naprawdę przyjemne, aby być wokół takich ludzi. To też było dla mnie inspirujące. Ja wtedy akurat pisałam i to mnie bardzo zainspirowało. Bardzo mi się to podobało. Gdzieś tam nawet ta atmosfera, to wszystko czuć, wiecie, w powietrzu. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego, co miałam do powiedzenia. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Zostawcie subskrypcję, jeżeli tak. I przede wszystkim czekam na Wasz feedback, na to, co Wy macie do powiedzenia w tym temacie, ponieważ ten temat jest bardzo szeroki. Tutaj można powiedzieć wiele, wiele. Mam nadzieję, że ja ujęłam chociaż połowę tego, co chciałam powiedzieć, ponieważ no, nie przygotowałam się w ogóle kompletnie. Siedziałam, to był mój monolog w 100% i chyba powinnam częściej tworzyć takie filmy. Wiecie, o co chodzi? Takie po prostu siedzę i z wami gadam o tym, co myślę, co ostatnio dzieje się w mojej głowie. Jeżeli słuchacie w formie podcastu na Spotify, to proszę ocenić mój podcast, ponieważ to sprawia, że jest w stanie go zauważyć większa ilość osób. Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w nowym filmie. Buziaki.